Hubert Hurkacz od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego przeżył bez wątpienia najtrudniejszy okres w całej swojej dotychczasowej karierze tenisowej. Długie miesiące walki z kontuzjami, przerwy w grze i brak regularności sprawiły, że Polak wypadł z rytmu, a jego nazwisko przestało pojawiać się w kontekście najważniejszych turniejów. Po ponad półrocznej przerwie wrócił jednak na korty podczas niedawnego United Cup i od razu zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Rzeczywiście widać zmiany w grze Huberta, podkreśla w rozmowie z Interia Sport komentator Polsatu Sport i Eurosportu Dawid Olejniczak. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Hurkacz przystępował do Wimbledonu jako zawodnik, który mógł realnie zagrozić absolutnej czołówce światowego tenisa z Carlosem Alcarazem, Jannikiem Sinnerem i Nowakiem Djokovicem na czele. Niestety, jego marzenia zakończyły się już w drugiej rundzie londyńskiego turnieju. W końcówce trzeciego seta meczu z Arturem Filsem. Polak doznał poważnej kontuzji kolana, która okazała się punktem zwrotnym całego sezonu. Uraz sprawił, że Hurkacz musiał zrezygnować z udziału w Igrzyskach Olimpijskich, a późniejszy zbyt szybki powrót do rywalizacji tylko pogłębił problemy zdrowotne. W efekcie do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego rozegrał zaledwie jedenaście spotkań. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty okazał się bardzo podobny, a więc również nieudany. Hurkacz wystąpił tylko w dwudziestu sześciu meczach, a ostatni raz pojawił się na korcie jedenastego czerwca. Od tamtej pory zdecydował się na całkowitą regenerację i skupienie wyłącznie na powrocie do pełni zdrowia. Ten plan przyniósł efekty, bo do United Cup dwa tysiące dwudziestego szóstego Polak przystąpił znakomicie przygotowany fizycznie. Wielką niewiadomą pozostawała jednak forma sportowa, która, ku zaskoczeniu wielu, okazała się bardzo wysoka. Ostatnie miesiące w karierze Hurkacza ocenił dla Interia Sport Dawid Olejniczak. Nikt się tego nie spodziewał. Muszę jednak trochę tonować nastroje, bo widzę, że niektórzy już wieszczą ćwierćfinał, półfinał, a nawet finał Australian Open. Poczekajmy, bo turniej wielkoszlemowy to zupełnie inna historia. W United Cup Hubert grał bez presji. Nawet gdyby przegrał ze Zverevem, nikt nie miałby pretensji. Po siedmiu miesiącach przerwy taka porażka byłaby w pełni zrozumiała, zaznacza dziennikarz. Jak dodaje Olejniczak, Hurkacz wygrał wszystkie mecze w United Cup poza starciem z Aleksem de Minorem, a i w tym spotkaniu walczył jak równy z równym.
W tenisowej prasie zaczęły już pojawiać się opinie, że ewentualne trafienie na Alcaraza czy Sinnera niekoniecznie byłoby złe dla Huberta, a raczej dla jego rywali, zauważa komentator. Jednocześnie studzi emocje przed startem Australian Open, wskazując, że już pierwszy mecz z Zizou Bergsem może okazać się bardzo wymagający. To ciekawy tenisista, który jest w dobrej formie. Bardzo interesuje mnie, jak Hubi przeniesie dyspozycję z United Cup,
gdzie był chyba M V P naszej drużyny obok Mixta, podkreśla.
Australian Open to turniej wyjątkowo wymagający pod względem fizycznym, co w przypadku Hurkacza ma szczególne znaczenie. W Melbourne temperatury sięgają obecnie dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni Celsjusza, a to oznacza konieczność wytrzymania długich i intensywnych meczów. To będzie pierwszy indywidualny mecz Huberta od siedmiu miesięcy. Zupełnie inny kontekst niż w United Cup. Szczerze mówiąc, trochę się tego spotkania obawiam, bo nawet wtedy, gdy Hubert był w ścisłej czołówce, początki turniejów wielkoszlemowych bywały dla niego trudne, przyznaje były tenisista. Dla Hurkacza będzie to drugie Australian Open rozegrane pod wodzą Nicolasa Massu. Poprzednie miało miejsce po zaledwie kilku tygodniach współpracy z chilijskim szkoleniowcem. Teraz jednak efekty pracy wydają się znacznie bardziej widoczne. Rzeczywiście widać zmiany w grze Huberta. Gra ostrzej, jest bardziej agresywny, a jego
forehand stał się płynniejszy i pewniejszy.
Massu jasno powiedział, że jeśli Hubert chce rywalizować z najlepszymi, musi być bardziej ofensywny. I to dziś wyraźnie widać, ocenia Olejniczak. Jak dodaje, Chilijczyk wnosi do zespołu zupełnie inną energię niż poprzedni trener Craig Boynton, który momentami sprawiał wrażenie zbyt pasywnego. Szczególnie rzuca się w oczy poprawa forehandu, który przez lata uchodził za jedno ze słabszych zagrań Polaka. Mam w głowie setki takich momentów, gdy w nerwowych sytuacjach Hubert wstrzymywał rękę i nienaturalnie się odchylał. Teraz w United Cup widać było odwagę w grze forehandem, nawet w tiebreakach z Fritzem czy Zverevem. Doszła większa rotacja, ale bez utraty jakości. Jest więcej swobody i kontroli, analizuje dziennikarz. Do Australian Open Hurkacz przystąpi bez rozstawienia i obecnie zajmuje pięćdziesiąte trzecie miejsce w rankingu A T P. Jego rywal w pierwszej rundzie jest notowany o dziesięć lokat wyżej. Jednak zdaniem ekspertów to właśnie Polak będzie faworytem tego spotkania. Godzina meczu nie została jeszcze podana, ale jedno jest pewne: występ Hurkacza w Melbourne będzie bacznie obserwowany jako ważny test po najtrudniejszym okresie w jego karierze.